Korzystając ze sposobności, że stoimy w korku. Słuchajcie, ktoś w komentarzach zadał e, pytanie, jak to zrobiłem, że dostałem dofinansowanie na prawo jazdy. E, dosyć prosta sprawa generalnie. Mm. Jak to wyglądało? Przede wszystkim byłem zarejestrowany jako bezrobotny w urzędzie już od roku i mieli mnie tam dość i stwierdziłem, że zrobię sobie to prawo jazdy. W urzędzie u nas w Pruszkowie była opcja, że po prostu idziesz, pani mi wyjaśniła, że tam trzeba, co dała mi dokumenty, które trzeba wypełnić, tam wypełniasz swoje dokumenty. Dobrą opcją też jest to, żeby mieć od kogoś papier, że ten ktoś cię zatrudni. Ten papier też dostałem na miejscu. Co ważne, w tym urzędzie, w którym ja to robiłem, nie jest potrzebne to, że ten ktoś musi cię zatrudnić. To znaczy poszedłem do znajomego, weź mi podbij, pyk, pieczątka i, i miałem podbite, że on mnie zatrudni, chociaż w żadnym mierze nie miał takiego planu. Później czeka, czekałem na decyzję. Ja to robiłem też na koniec roku, no bo na koniec roku wypychają środki w urzędzie, nie? Na koniec roku robiłem to, więc na decyzję czekałem trzy dni. Po trzech dniach od złożenia wniosku miałem decyzję, że, że zaczynamy i urząd wyznaczał mi szkołę. Ale z racji tego, że bardzo mi było nie na rękę, ponieważ nie mieszkam już w Pruszkowie, żeby z tamtej szkoły korzystać, to ja mogłem sobie wybrać tylko szkoła, która współpracuje z, z urzędami. No więc wybrałem sobie szkołę i udało się to załatwić. Całe prawo jazdy od A do Z na chwilę obecną, czyli na grudzień, jak zaczynałem robić, na styczeń, jak zaczynałem robić prawo jazdy, wyszło mnie osiem tysięcy trzysta złotych. W te koszty wliczam wszystkie badania, wszystkie, nie wiem, wnioski, egzaminy, pojedyncze egzaminy, co ważne, i wszystkie opłaty do tego, żeby mieć kwity w ręku, czyli tak, żeby mógł pójść pracować, to jest osiem tysięcy trzysta złotych na chwilę obecną. Dofinansowania u mnie w urzędzie było na kwalifikacje plus prawo jazdy kategorii C, czyli sześć tysięcy, tak, sześć tysięcy złotych brutto, aczkolwiek to podobno przy szkołach nie ma znaczenia, bo brutto i netto oni się tam nie rozliczają z tego, więc to jest sześć tysięcy złotych dofinansowania. osiem tysięcy trzysta całe prawo jazdy, więc na chłopski rozum wychodzi, że dwa tysiące trzysta musiałem wyjąć ze swojej kieszeni. Otóż nie. Okazało się, że biorąc takie dofinansowanie, jest coś takiego jak stypendium i za ten okres, kiedy ja chodziłem na to szkolenie, dostawałem stypendium od Urzędu Pracy. To stypendium wyniosło w granicach chyba tysiąc osiemset złotych, coś takiego. Tak, ja nie przekroczyłem tysiąca złotych z własnych pieniędzy, które musiałem wyłożyć. Hmm. Więc tysiąc osiemset tam, no, no, w każdym razie już tam nie będziemy się o sto złotych w tą, czy sto złotych w tamtą. W każdym razie w sz-, ze szkołą też można było się dogadać, czyli dogadałem się tak, żeby oni wypisali na maksymalnie ile się da kwotę i resztę za E dopłaciłem, bo robiłem C plus E od razu w szkole. Dopłaciłem całą różnicę, e, tą, którą, e, jakby nie pokrył urząd, za E, po prostu. I zrobiłem C plus E, bo stwierdziłem, że jeżeli dostaję tylko na C i na kwalifikację, a E mam robić później, to w życiu to się nie uda, więc robię od razu jedno i drugie za jednym zamachem. Jak pomyślałem, tak też zrobiłem. Eee, kurs trwał w moim przypadku, znaczy inaczej, od momentu zaczęcia kursu do momentu trzymania prawa jazdy w ręku minęło półtora miesiąca. Da się. Da się to zrobić, półtora miesiąca. E, oblałem tylko jeden teoretyczny egzamin, e, a tak to wszystko za pierwszym. I jazda za pierwszym na C, i jazda na C E też za pierwszym razem. Co prawda w obydwu przypadkach trafiłem najgorsze możliwe manewry, to znaczy na C trafiłem parkowanie równoległe mm, i, i skośne, a na C E trafiłem e, prostopadłe tyłem, nie? Czyli wszystko najgorsze, co się dało, przerobiłem na egzaminie, e, ale się udało. Mm. Także prawo jazdy można zrobić tanio, można, e, można to naprawdę ogarnąć. I jaki jest warunek? Warunek jest później taki, że muszę miesiąc przepracować na, u nas w urzędzie. Zaznaczam, bo to się różni. E,
sto metrów, skręć w lewo.
dobrze, wiem, dziękuję. Mm. I e, muszę przepracować miesiąc. I teraz uwaga. Ja mogę nie zdać prawa jazdy, nie zdać egzaminów. W każdym razie od daty zakończenia kursu mam...
W lewo.
E, tak, od daty zakończenia kursu miałem sześćdziesiąt dni na podjęcie pracy. I uwaga, nieważne jaka to jest praca, ważne, żeby, e, ważne, żeby tą pracę podjąć. Musi być to umowa o pracę i musi być na minimum pół etatu. I trzydzieści dni trzeba przepracować, czyli miesiąc. I tym sposobem e, mamy w kieszeni około ośmiu koła, nie? To jest dobry deal moim zdaniem. E, ja robiłem to, tak jak mówię, dla osób tych przed trzydziestką, Przed trzydziestką, tak, dobrze mówię. Dla osób przed trzydziestką aktywizacja zawodowa, nie? Panie usilnie chciałem mi znaleźć pracę, ja usilnie nie chciałem pracować przez rok. Więc jak usłyszałem, że chcę zrobić prawo jazdy, to, to spoko. Można też po zrobieniu prawa jazdy założyć własną działalność i, i, i sobie ciągnąć. No ale było to bez sensu. I można było jeszcze próbować dostać kasę na zmianę miejsca zamieszkania. Z racji tego, że zameldowany jestem tak w Pruszkowie i, i, i tam urzędowałem i tam wszystko jest, a pracę podejmowałem ponad osiemdziesiąt kilometrów od Pruszkowa, to mogłem składać wnioski o to, żeby dali mi pięć tysięcy czy tam sześć tysięcy na, na, na start, nie? Żeby mógł wynająć mieszkanie i takie tam. No ale to by była zabawa z fakturami, już robienie wałów takich, że stwierdziłem, że to nie ma sensu. I, i darowałem sobie, ale wiem, że można. Tylko tam są dużo większe obostrzenia, bo trzeba przepracować w przeciągu pół roku, minimum cztery miesiące, coś tam, coś tam. E, Więc mówię, dobra. Ale podsumowując, kosztem niecałych tysiąca złotych można zrobić prawo jazdy i iść do pracy i zarabiać. No okej, nie, powiedzmy sobie szczerze, kierowca nie zarabia źle. Nie są to jakieś może, nie wiem, kokosy, ale źle nie zarabia. To, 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 też, to też jest fakt. Jeśli chodzi o pracę dla początkujących kierowców, powiem Wam tak, z otwartymi rękami przyjmują. Nie wszyscy, bo niektórzy odmawiali z otwartymi rękami, czy, czy duże, czy, czy, czy małe firmy. Ja obecnie pracuję w małej firmie. Mi się dobrze gadało z szefem, dlatego tutaj się zatrudniłem. To, to wygrało, bo miałem ofertę, gdzie mogłem więcej zarabiać, ale człowiek mi bardzo nie podpasował. I mówię, jak mam się znowu kuźwa z kimś użerać, to nie, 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 nie za własne, jeszcze, nie, nie, na spokojnie. Ważny jest też mój święty spokój. Więc tu mam w porządku szefa, a przynajmniej na razie tak się wydaje. Pierwsza wypłata już była, też była na czas, więc bardzo w porządku. Jak wyglądają zarobki? To może, może w jakimś innym filmie bardziej się rozwlekę, jak już też popytam trochę na parkingach. Ja wiem to, co mówili mi przez telefon. Więc to też jest takie nie, nie obrazujące do końca. Ale na pewno nagram odcinek o zarobkach i jak to wygląda w moim przypadku, jak to wygląda w przypadku opowieści parkingowych, bo różnie to bywa. Ale też gdzieś tam czytając różne artykuły, to co mam, Jest ok, nie jest to dużo na razie, no ale jestem młodym kierowcą, zatrudnił, też szef mnie zatrudnił, poświęcił dwa tygodnie na to, żeby ze mną pojechać, na to, żeby mi wszystko pokazać, więc no to też trzeba wziąć pod uwagę, tak? Teraz to, co on we mnie zainwestował, ja muszę odpracować i dopiero później będę miał jakąś tam podwyżkę, o której gdzieś tam rozmawialiśmy na samym starcie zresztą. Ale jakby ja z punktu osoby, która gdzieś tam też swój biznes robi, ja to rozumiem doskonale, więc yy, zgadzam się z tym. Ja robię w małej firemce. Szef ma trzy samochody, z czego jednym jeździ sam. Ale naprawdę, mega sympatycznie. Ale właśnie poszedł przecinak, kurde, motocyklem. A! No, także jeśli chodzi o prawo jazdy i o to, jak zrobić prawo jazdy na urząd, jak to mniej więcej w skrócie wygląda, to wygląda to tak. Bardzo proste, złożenie trzech dokumentów, czterech, później podpisanie się i tyle. Jakby ktoś miał więcej pytań, piszcie w komentarzach, odpowiem.